Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w LEGO Star Wars dwa w trybie sto procent. Tak, pewnie możecie widzieć, że mam tutaj mnożnik razy osiem i w ogóle co się dzieje, czemu już wszystko jest na sto procent tutaj. Z tego powodu, że, uwaga, przeszedłem już całym, yy, całą grę, no prawie w stu procentach, jeszcze mi pozostało przejść jedynie to, yy, ale tak, yy, wszystko już tutaj zrobiłem, wszystko mam nagrane oczywiście, ale co się okazało przy, przy montażu, że plik M P cztery jest uszkodzony i nie mam jak wam pokazać, jak zdobyłem wszystkie mini zestawy w czwartej misji. E, no więc co, niestety teraz wam nie, nie udowodnię w żaden sposób, że te mini zestawy się tam znajdują. Będziecie mi musieli uwierzyć na słowo, myślę, że to nie będzie dla was kłopotem. I teraz tym bardziej będę wam prawie że słowo w słowo czytał z poradnika, więc um, taka trochę lipka, nie? Ale dobra, za-, zaczynamy. E, oczywiście tutaj na razie mamy wszystko standardowo, kiedy dojdziemy do miejsca, gdzie coś się zmieni. Okej, moi drodzy, jest tak. Pierwszy mi zestaw za-, znajduje się tutaj, znaczy no, trzeba wejść do tego dźwigu, tak jakby, i dziesięć szturmowców wrzucić do otchłani. E, kiedy już to zrobimy, pokaże nam się mini zestaw, którego również musimy chwycić. Nie będę wam tego tam dziesięć na dziesięć, bo aż mi się po prostu już nie chce. Okej. Okej, moi drodzy. Kiedy już jesteśmy w tym pomieszczeniu, zamieniamy się w C trzy P O. Ten mini zestaw można zdobyć w trybie fabularnym. Znajduje się on tutaj. Okej. Kiedy jesteśmy nad przepaścią, zamieniamy się w R dwa D dwa. E, no i co, przelatujemy na drugą stronę. Tutaj mamy do zdobycia trochę mini zestawów, więc tak. E, po pierwsze, mi-, jeden mini zestaw jest w tej tutaj wnęce. Po drugie, możemy sobie te barierki tutaj wszystkie zni-, zniszczyć. Pozbierałem przy tym trochę ha-, hajsu.
Zamieniamy się w R dwa D dwa i przelatujemy tutaj na drugą stronę. Zmieniamy się teraz... O Jezu, za szybko się zamieniłem. Taki fail. Zmieniamy się teraz w kogokolwiek z blasterem, przechodzimy na drugą stronę, teraz w jakąkolwiek małą postać. Na przykład yy, Ewoka. I tutaj powinien być mini zestaw, tak? Dobrze? Czekajcie, tylko sprawdzę, czy to tutaj. I moi drodzy, yy, no tak, tam powinien być mini zestaw. Ok. Więc co, idziemy dalej. Kiedy już tutaj dotarliśmy, używamy tych trzech dźwigni, w obojętnie jakiej kolejności. I aktywuje nam się tarcza. Zamieniamy się ko-, kogokolwiek z blasterem i tutaj będzie mi zestaw. Tutaj, o gdzie ja teraz stoję. Powinniśmy pójść teraz tam, lecz nagrywałem to wcześniej, znaczy te, te moje pierwsze razy, kiedy to było kiedyś, kiedyś, nie? Chyba z dwa tygodnie, dwa tygodnie temu. Zawsze po wejściu tą stroną gra się crashowała i mnie wywalała na, na pulpit. No i było, że ta, ta, ta gra nie, od-, nie odpowiada i był ten paseczek Windowsowski i to tyle było. E, więc po prostu musimy to zrobić od innej strony, ponieważ jest to o dziwo możliwe. A jest to po prostu niedopatrzenie twórców, że jest to możliwe z innej strony to zrobienie tego, więc no. Okej, kiedy już tutaj jesteśmy, zamieniamy się w R dwa D dwa i używamy go przy tym terminalu. Idziemy tutaj. No i tak, zamieniamy się znowu w R dwa D dwa, jeżeli się nie zmieniliście w kogoś innego. Zmieniamy się w kogokolwiek z blasterem i tutaj będzie czerwony klocek. Pięknie. Jak już mówiłem, jest możliwe wejść do tamtego pomieszczenia od drugiej strony. Zamieniamy się w jakiegoś Sitha. Znaczy nie, Sitha chyba nie, nie musimy nawet. Tak, trzeba podejść wystarczająco blisko tak. I nam się to zrobi. Teraz możemy tutaj bez, bez crasha przejść. I wchodzimy tutaj. I tu powinien być mini zestaw. Albo tutaj, już w sumie sam nie wiem, w, w każdym razie gdzieś w tym miejscu. Wracamy się.
Ok, kiedy już się znajdziemy tutaj, zamieniamy się w R dwa D dwa. Przelatujemy na tą stronę i w tym miejscu będzie mini zestaw. Kiedy jesteśmy w tym pomieszczeniu, naszym zadaniem jest teraz zniszczyć wszystkie stanowiska komputerowe. No, po prostu robimy to w ten sposób. Po zniszczeniu wszystkich stanowisk yy, pokaże nam się mini zestaw. W tym oto miejscu. Gdzieś tutaj właśnie. Ok, żeby zdobyć kolejny mini zestaw, układamy tutaj te trzy skrzyneczki na sobie, po czym wskakujemy tutaj. Przesuwamy tą skrzyneczkę, nie wiem jak to inaczej nazwać, i tutaj będzie mini zestaw. Cała magia. Ok, moi drodzy, ostatni mini zes-, ostatni mini zestaw znajduje się w tym tutaj miejscu. Wystarczy zamienić się w, y, R dwa D dwa, tworzyć to miejsce i tutaj się będzie on znajdował. W tym albo w tym pomieszczeniu. Nie jestem pewien, w każdym razie w jednym z tych dwóch pomieszczeń. No i co, ekran podsumowujący. Do zdobycia jest soku, jeżeli chodzi o mini zestaw. No oczywiście złote klocki, tak? A więc co, moi drodzy, jeżeli film się wam podobał, zostawcie pod spodem łapkę w górę. To mnie bardzo motywuje. Hyhy. Więc dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do zobaczenia w kolejnym i na razie. Jeszcze, jeszcze wam tak tylko szybko pokażę, co to daje.
To nam daje promień ściągający, całkiem przydatne w misjach ze statkami. Dobra, więc na razie, do kolejnego odcinka, cześć.